Po raz kolejny leśnicy pomagają najbardziej potrzebującym. 27 stycznia dyrektor generalny Lasów Państwowych Andrzej Konieczny i Edward Siarka, pełnomocnik rządu do spraw leśnictwa i łowiectwa, zainaugurowali z Narodowym Centrum Krwi akcję Leśne osocze, leśna krew. To odpowiedź na apele centrów krwiodawstwa w całej Polsce o oddawanie krwi i osocza.
Szczególnie teraz w okresie epidemii, kiedy są wzmożone zachorowania, kiedy mamy jeszcze problem z ciężkimi przypadkami choroby COVID-19, które szczęśliwie daje się leczyć poprzez przetaczanie osocza od ozdrowieńców, są właśnie ci dawcy potrzebni. Oczywiście sporo osób czasowo nie może oddawać krwi, więc apelujemy do tych, którzy jeszcze nie oddawali, którzy się wahają, żeby wspomogli swoich kolegów, tych, którzy już oddawali, a którzy teraz na przykład z przyczyn zdrowotnych czy epidemiologicznych nie mogą.
Krew to lekarstwo, które ratuje życie. Nie można go jednak nigdzie kupić czy wyprodukować. Może być jedynie darem osoby zdrowej dla osoby chorej. Dlatego tak ważne jest to, by apel ten trafił do jak największej liczby osób.
Dzień dobry.
Minister Siarka przeszedł COVID w zeszłym roku. Był jednym z pierwszych ozdrowieńców w Polsce. Swoje osocze oddawał już dwukrotnie i dobrze wie, że ten dar naprawdę ratuje ludzkie życie.
Zachęcam wszystkich, którzy tylko mają warunki zdrowotne, które pozwalają oddać osocze, aby to zrobiły, bo w ten sposób pomagamy tym najciężej chorującym, którzy no nie mogą liczyć tutaj na jakieś nadzwyczajne lekarstwa, że otrzymają dawkę, która pomoże im wrócić do normalnego funkcjonowania.
Ucisnąć sobie w kwadraciku 10 minut na wyprostowanej ręce.
W centrach krwiodawstwa pracują wysokiej klasy specjaliści na najnowocześniejszym sprzęcie. Także nie ma się czego bać.
Proszę się rozgościć.
No, może poza lekkim ukuciem, ale za to potem fotel?
Fotel wygodny. Zachęcam wszystkich leśników do korzystania z takich urządzeń. Właśnie jest nas 26 tysięcy. Kochani, zapraszam i serdecznie proszę o to, żeby uczestniczyć w pomocy dla naszych obywateli, dla naszego społeczeństwa, dla nas samych. Krew, frakcje krwi to jest właśnie to miejsce, gdzie możemy oddawać. Drugą rzeczą, do której też zachęcaliśmy i zachęcamy, to jest pomoc takim jednostkom szpitalnym i innym, które walczą z COVID-em. To jest niezwykle ważne.
Apel jest skierowany do wszystkich, nie tylko ozdrowieńców. Krew potrzebna jest przy wielu codziennych operacjach. Najczęściej i najwięcej krwi wykorzystuje się przy wypadkach drogowych. Krew ratuje życie codziennie i wszystkim. Może być potrzebna tobie albo twoim bliskim.